Nauki ścisłe, nauki o życiu, humanistyka czy sztuka to dziedziny, które przez bardzo, bardzo długi czas rozwijały się zupełnie niezależnie. Nawet jeżeli gdzieś tematyka była podobna, to dziedziny te wytworzyły własny język, wytworzyły własną perspektywę badań. Tak naprawdę trudno było o to, żeby się ze sobą porozumiały. Natomiast okazuje się, że współcześnie borykamy się z tak różnorodnymi problemami, dotykają one tak wielu różnych sfer życia, że nie sposób już próbować im zaradzić w takich jednodyscyplinarnych zespołach. Sztuka biologiczna to taki nowy nurt w sztuce dwudziestego pierwszego wieku, w którym artyści przenoszą się z takich tradycyjnych pracowni do laboratoriów i zaczynają wykorzystywać to, co w tych laboratoriach można znaleźć, do tego, żeby tworzyć prace artystyczne. Takie projekty zazwyczaj powstają z mm, różnego rodzaju komórek, czyli to mogą być kultury tkankowe, to mogą być drobne organizmy, czyli na przykład bakterie. Zdarza się, że są to wirusy. Niekiedy artyści pracują z całymi organizmami, czyli na przykład ze zwierzętami albo z roślinami. Natomiast pamiętajmy w tym przypadku o tym, że te kwestie etyczne w tych pracach są bardzo ważne, więc nie można tu mówić o jakimś złym traktowaniu zwierząt, czy ym, właśnie wręcz przeciwnie, bardzo często ten, ta kwestia badań laboratoryjnych na zwierzętach jest poruszana i krytykowana. Projekty bioartystyczne oczywiście należy rozpatrywać w kategoriach sztuki, natomiast oprócz tego takie dwie funkcje, które wydają mi się szczególnie interesujące w perspektywie współczesności, to po pierwsze to, że te prace skłaniają do krytycznej refleksji, czyli pokazują nam różnego rodzaju światy, do których nie mamy na co dzień dostępu i dają nam możliwość zastanowienia się nad tym, w jaki sposób te nowoczesne biotechnologie, te różnego rodzaju wynalazki mogą wpływać na społeczeństwo, zarówno w wymiarze etycznym, jak i w wymiarze takim nawet medycznym, tak? Czyli w jaki sposób będziemy mogli się w przyszłości leczyć. Drugi niezwykle moim zdaniem istotny wątek to komunikacja naukowa. Zazwyczaj te wszystkie naukowe kwestie są komunikowane w taki tradycyjny naukowy sposób, czyli są to publikacje naukowe, różnego rodzaju artykuły, książki, zamknięte portale dla specjalistów. Natomiast ten końcowy użytkownik tak naprawdę nie ma za bardzo szansy, żeby się czegoś dokładnie dowiedzieć o tym, co się dzieje w tej chwili w nauce. Mam tu na myśli oczywiście nauki o życiu. W związku z czym takie projekty mogą też pełnić funkcję komunikacji, czyli na przykład jeżeli praca powstaje przy pomocy um, indukowanych pluripotencjalnych komórek macierzystych, to możemy się przy okazji dowiedzieć, czym są indukowane pluripotencjalne komórki macierzyste. Takie bliskie relacje między światem nauki, między naukami o życiu a humanistyką, bo tu mówimy o artystach, ale mówimy też o takich osobach jak ja, które analizują i zastanawiają się, jak takie prace funkcjonują społecznie, można wpisać w taki dużo szerszy nurt w tej chwili w naukach humanistycznych, nazywa się to nawet zwrotem, I mowa tutaj o posthumanistyce. Posthumanistyka to reakcja humanistyki na zmiany zachodzące we współczesnym świecie, czyli przechodzimy jakby od takich bardzo teoretycznych rozważań, które dla humanistyki były charakterystyczne do tej pory, do takiego bardzo głębokiego zaangażowania w różnego rodzaju rzeczy związane z naukami o życiu i do tworzenia właśnie takich projektów interdyscyplinarnych, do szukania odpowiedzi na współczesne problemy w takim gronie specjalistów z różnych dziedzin, również humanistów.